Dziś spotykamy się na krótkim wykładzie w ramach projektu Poratuj Cztery Łapy na temat zawodów związanych ze zwierzętami. Często młodzi ludzie, czasami nawet dzieci mówią: w przyszłości będę weterynarzem, będę pracować ze zwierzętami. Dziś chciałabym właśnie powiedzieć, jakie zawody są związane ze zwierzętami, bo nie zawsze każdy chce akurat być weterynarzem. Więc zacznę od lekarza weterynarii. Jest to przedstawiciel jednej z trzech nauk lekarskich obok medycyny i stomatologii. Tytuł zawodowy posiadają osoby, które ukończyły jednolite studia magisterskie na kierunku weterynaria. Dają one uprawnienia do badania i leczenia zwierząt oraz do kontroli środków spożywczych pochodzenia zwierzęcego. Proszę pamiętać, że dostanie się na studia weterynaryjne to jest nie lada wyczyn, ponieważ na jedno miejsce na takich studiach jest przynajmniej osiem dziewięć osób. Są to studia dzienne. Przez czas liceum trzeba się mocno przyłożyć do, do przedmiotów typu, typu biologia i chemia. Naprawdę są to bardzo trudne studia, nie wszyscy je kończą. Jest bardzo dużo nauki. Proszę też pamiętać, że po ukończonych studiach musimy jeszcze zrobić staż, więc no jest to, musimy liczyć około siedmiu lat nauki, żeby zostać takim lekarzem weterynarii. Co robi lekarz weterynarii? Na pewno bada stan zdrowia zwierząt, rozpoznaje, zapobiega zwalczenie chorób zwierząt, przede wszystkim takich z urzędu, typu na przykład wścieklizna, leczy zwierzęta, udziela porady i konsultacje, wydaje opinie, pielęgnuje zwierzęta, zajmuje się rozrodem, biotechniką, wykonuje obrót detaliczny produktami leczniczymi, pasze, zajmuje się także paszami, są także weterynarze, którzy zajmują się stricte zwierzętami gospodarczymi, pracują na dużych fermach właśnie, czy to drób, czy to bydło. Wypisują recepty lekarskie, wykonują badania laboratoryjne, jakieś badania diagnostyczne, czyli na przykład U S G, R T G zwierząt na przykład powypadkowych. Poddają zwierzęta u eutanazji, jeśli uznają, że zwierzę jest nieuleczalne, chore, nieuleczalnie chore, bądź y, życie takiego zwierzęta jest dla niego dużym cierpieniem. Proszę także pamiętać, że lekarz weterynarii może robić kolejne specjalizacje i może to być leczenie zwierząt małych, leczenie zwierząt dużych, stomatologia, rozród. Tych specjalizacji jest na pewno dużo, tylko to wiąże się także z dodatkowymi latami, które taki lekarz weterynarii po ukończeniu tych pięciu lat i wykonaniu stażu, ponieważ musi chwilę popraktykować, ponownie musi iść na studia i musi zrobić właśnie taką specjalizację.
I tutaj mamy właśnie akurat zdjęcia. Proszę także pamiętać, że lekarz, że praca lekarza weterynarii okupiona też jest nie tylko samymi sukcesami w pomaganiu zwierzętom, ale także na pewno jest okupiona pewnym cierpieniem, ponieważ trzeba się nauczyć pomóc nie tylko zwierzakowi, ale jego właścicielowi przetrwać tą, ten trudny czas, kiedy zwierzę odchodzi, kiedy zwierzę cierpi. Więc no, jest to zawód, który będzie wymagał na pewno dużej odporności psychicznej, żeby sobie poradzić i mieć duże kompetencje społeczne, żeby także pomóc właścicielowi w tych właśnie trudnych chwilach. Prostszym zawodem, wymagającym mniej nauki, ale na pewno będzie także mniej obowiązków i mniej odpowiedzialności, jest technik weterynarii. Jest to tak naprawdę asystent, który będzie pomagał lekarzowi weterynarii. Proszę pamiętać o tym, że technik weterynarii nie może samodzielnie prowadzić e, praktyki. Zawsze musi e, być z nim lekarz weterynarii, ale może takiemu lekarzowi mm, bardzo pomagać. E, na przykład poprzez pobieranie prób do badań laboratoryjnych, czyli tak zwane pobieranie krwi bądź innych materiałów do badania, czynności pomocnicze przy wykonywaniu sekcji zwłok. Tak, zdarzają się sekcje zwłok na, na życzenie właścicieli, w różnych okolicznościach zwierzęta giną, więc taki lekarz weterynarii może pomagać przy właśnie przy wykonywaniu takich sekcji, udzielać pierwszej pomocy właśnie w przypadkach jakichś niedyspozycji żołądkowych, o przebiegu ostrym zagrożeniem życia, zadławienia, zranienia, porodu na przykład nie wymagającego cesarskiego cięcia, czyli taki zwykły e, poród fizjologiczny, wykonywanie badań klinicznych w zakresie niezbędnym do udzielenia pierwszej e, pomocy, czyli zbadanie zwierzęcia, czy, czy zwierzę coś, zwierzęciu coś grozi, podawanie leków przepisanych przez lekarza weterynarii lub dostępnych bez recepty, asystowanie przy zabiegach chirurgicznych. Tutaj są także wypisane kolejne rzeczy, bo proszę pamiętać też, że technik weterynarii może także pracować e, na przykład na dużej fermie e, i może na przykład mm, oceniać stan higieniczny i zagrożenia zdrowia ży- życia zwierząt, czyli na przykład tak zwany dobrostan na przykład na takiej fermie. Może pełnić nadzór sanitarno-weterynaryjny nad produkcją, składowaniem, transportem i obrotem artykułami żywnościowymi pochodzenia zwierzęcego. Technik weterynarii może także pracować w Państwowej Inspekcji Weterynaryjnej. Może także określać zagrożenie wynikające z kontaktu ze zwierzętami chorymi, czyli może poddawać kwarantannie zwierzęta, które pogryzły swoich właścicieli, ze wskazaniem obserwacji w kierunku wścieklizny.
Asystować przy zabiegach weterynaryjnych i chirurgicznych, pielęgnować zwierzęta przed i po zabiegach chirurgicznych. To są zadania przede wszystkim dla technika weterynarii. Co należy zrobić? Na pewno trzeba ukończyć technikum. Są technika o takim profilu. Czasem można także skończyć zwykłe liceum i po takim liceum bądź innym kierunku udać się na przykład na studium. Mamy także studium dwuletnie, które kształci w kierunku technika weterynarii. Mamy teraz także coraz większe zapotrzebowanie na takich techników, ponieważ coraz bardziej tworzą nam się duże kliniki, w których na przykład tacy technicy mają bardzo dużo pracy, bo są to kliniki szeroko specjalizacyjne, więc jest tam dużo pracy i lekarze weterynarii wykonują główne prace, a technicy wykonują cały proces przygotowawczy do zabiegów. Groomer. Kolejnym zawodem, w którym mamy kontakt ze zwierzęciem i nie jest to leczenie, ale jest to pielęgnowanie, jest groomer. I co robi groomer? Groomer zajmuje się ogólną pielęgnacją zwierzęcia, jest także lekarzem pierwszego kontaktu. To on będzie e, mówił o tym, że na przykład zwierzęciu coś dolega, to on znajduje pierwsze zmiany e, chorobowe, e, informując o tym, to jest tak jakby e, lekarz w cudzysłowie pierwszego kontaktu, e, przycina sierść, trymuje, myje takie zwierzę, usuwa właśnie takie insekty, w sensie na przykład kąpie go w odpowiednim szamponie, informuje też o tym właściciela, że zwierzę ma jakieś e, właśnie insekty. E, I robi to specjalnymi przyrządami. E, pracuje nie tylko z psami, ale także z kotami. Czasem zdarzają się zwierzęta hodowlane małe, czyli na przykład świnki morskie. One także wymagają przycięcia i czesania, zwłaszcza te e, angorki długowłose, im włos się plącze, trzeba takie zwierzęta myć. Nie każdy jest w stanie sobie poradzić z takim zwierzęciem sam. E, Zdarza się strzyżenie też królików miniaturowych, które bardzo potrafią mieć długi włos i także potrafią się skołtunić. Przez to e, zaczyna im chorować skóra, ponieważ nie ma dostępu powietrza do, e, do skóry. Tutaj piszę, że niektóre salony oferują nawet farbowanie oraz psie perfumy. Chciałabym powiedzieć, że dla mnie farbowanie, także jestem groomerem, dla mnie farbowanie jest rzeczą zbędną i uważam, że nie powinno się tego wykonywać, ponieważ dla zwierzęcia przebywanie w samym salonie fryzjerskim dla psów jest bardzo trudne, trwa około dwie godziny. Takie zwierzę jest kąpane, ma czyszczone uszy, przycinane paznokcie, więc to jest bardzo dla psa niefajne, więc dokładanie mu dodatkowych mm, minut, a raczej nawet dłuższego czasu na farbowanie, które jest kompletnie zbędne i ani temu zwierzęciu nie przynosi żadnej ulgi, bo o ile strzyżenie powoduje na przykład, że zwierzę się lepiej czuje, ma lepszy, lepszy komfort, tak farbowanie jest to mm, Tylko oczekiwanie człowieka, żeby pies miał określony kolor, i uważam, że jest po prostu zbędne i nie róbmy tego, tego swoim zwierzętom, róbmy tylko to, co muszą mieć zrobione. Możemy swoje włosy ufarbować, nie musimy męczyć naszych zwierząt. A jeśli chodzi o psie perfumy, proszę pamiętać, że zwierzęta mają swój naturalny swój naturalny zapach, więc jeśli pryskamy je perfumami mm, psimi, to na pewno jest to dla nich duży dyskomfort, stąd często kończy się to tarzaniem w różnych dziwnych zapachach. Tutaj akurat mamy zdjęcie Jorka, jak jest czesany, stoi na takim stole, tak aby mieć nad nim kontrolę, a także kota. Kot jest ogolony, zostało u kota tylko głowa do odcięcia. Jest ogolony, ponieważ koty bardzo rzadko dają się czesać, one ogólnie nie lubią pielęgnacji. Jeśli mamy kota długowłosego, musimy pamiętać o tym, żeby go pielęgnować od małego kociaka, uczyć czesania, ponieważ wskutek zaniedbania i niesystematycznego czesania takie zwierzę się kołtuni, Pers ma długą sierść, robią się niestety kołtuny, takie zwierzę, ta sierść nie oddycha, robią się problemy skórne i finalnie kończy w ten sposób, że musi zostać ogolony, głowa musi zostać docięta. Koty bardzo nie lubią pielęgnacji, nie lubią też e, zmiany miejsca, stąd dla nich to jest bardzo duży dyskomfort, więc jeśli można wszystko zrobić w domu i robić to systematycznie, to zawsze zachęcam. E, zawodów, które jeszcze możemy spotkać się z pracą ze zwierzętami, to jest trener i behawiorysta. E, trener to osoba, która na co dzień trenuje zwierzęta w celu e, nauki posłuszeństwa, czyli takich, takiego savoir-vivre, pieś, e, e, zachowania e, u psa, czyli takiego chodzenia przy nodze, siad, waruj, po to, żeby zwierzę było posłuszne. Behawiorysta zaś rozwiązuje problemy zwierzęcia na co dzień w celu lepszego życia z, z właścicielem, żeby, zwie, żeby zwierzę wiedziało, czego właściciel od niego oczekuje i żeby człowiek też wiedział, jakie są potrzeby danego zwierzęcia. Z tym zawodem, z behawiorystą, psychologiem zwierzęcym wiąże się także zawód wykonywania biegłego sądowego. Biegły sądowy będzie decydował o tym danym zdarzeniu, będzie je opisywał, na przykład w przypadku pogryzienia. Pies pogryzł na przykład człowieka i biegły będzie oceniał, czy wina była zwierzęcia, czy była psa, ale wynika, taki biegły sądowy musi mieć dużą wiedzę na temat psychologii zwierząt. To wszystko, co bym chciała powiedzieć o zawodach związanych z psami. Na pewno warto pamiętać, że praca ze zwierzętami jest bardzo fajna. Dziękuję.